Gdzie masz kluczyki od czołgu?
Jeszcze raz ci mówisz, że ja nie mam, mama chyba ma, oczep się ode mnie. Jak ci mówię, że nic nie mam, to nie mam.
No ale to ty masz, babcia.
Gdzie?
No przypomnij sobie, gdzie położyłaś.
Idź, daj mi święty spokój, daj mi spać.
No bo stoi ten czołg pod klatką i ja chcę odjechać i nie mogę. No gdzie są te kluczyki?
Idź i spytaj mamę.
Ale mama je ma? Babcia.
Idź i spytaj mamy, ja ci mówię, ja żadnych kluczyków nie mam. Co ty się znowu mi się przyczepił?
No bo to twoje podwórko, to mi się wydaje, że... I twój czołg.
Jaki czołg znowu?
No, Rudy 102.
Co za czołg? Idź, oczep się, idź do mamy, nie do mnie.
No daj te kluczyki, to sobie pójdę.
Nie mam, rozumiesz, że nie mam?
No to gdzie je położyłaś?
Nie wiem. Spytaj się mamy. Jeszcze raz ci mówię, idź do mamy, nie do mnie. A teraz się śpi, a żadnym się czołgiem nie bawi.
Ale ja na wojnę jadę.
To jedź sobie.
No to mi daj kluczyki, to pojadę.
Nie dam ci.
No daj.
Dasz mi spokój święty spać, czy nie? To ludzi pobudzisz.
No jeszcze raz się pytam, gdzie są te kluczyki? Biorę je i jadę.
Ja ci coś zabrałam?
No to są twoje, dlatego mi powiedz, gdzie położyłaś.
Ja się ciebie pytam. No to daj mi spokój, ja chcę spać, dobrze?
I znowu.
Jak ja ci puszczę trujący kawę, to ty pójdziesz i będę miała z tobą święty spokój.
Babcia, ty mi lepiej daj kluczyki, to sobie pójdę.
Czy ja tobie coś zabrałam? To jest moją własnością czy twoją?
No twoją, no.
Pytam się, więc co chcesz teraz?
No
Teraz jest noc, ja chcę spać i idź, daj mi spokój święty.
żebyś mi pożyczyła, no.
Daj mi spokój święty.
No pożycz mi te kluczyki, ja sobie pojadę tym czołgiem, no.
Jakim czołgiem znowuż?
No tym, co stoi na dole, twój czołg przecież.
To idź sobie na dół i otwieraj i.
Bartek, czy ty